Cześć wszystkim! Dzisiaj omawiamy włoski thriller psychologiczny La ragazza nella nebbia, czyli Dziewczyna w mglistym lesie. Film, oparty na książce tego samego autora Donata Kirrisi, to prawdziwe arcydzieło suspensu, które zaskakuje nie tylko intrygująca fabuła, ale innowatorskim podejściem do kina. Reżyserski debiut Kirrisi to strzał w dziesiątkę. Niekonwencjonalne ukazanie postaci, nietypowa praca z kadrem to tylko niektóre z atutów tego filmu. Ale o co w nim właściwie chodzi? Akcja toczy się w małym, odciętym od świata włoskim miasteczku, tuż przed świętami Bożego Narodzenia. Znika 16-letnia dziewczyna. Brak śladów, brak ciała, brak świadków, tylko mgła tajemnicy i narastający strach. Atmosfera gęstnieje, bo w tym małym miasteczku wszyscy się znają, a to oznacza, że morderca jest jednym z nich. Na miejsce przyjeżdża inspektor Fogel, charakterystyczna postać, która od razu budzi mieszane uczucia. Jego pewność siebie graniczy z arogancja, a nietypowe metody śledztwa wzbudzają niepokój. Zamiast skupiać się na dowodach, Fogel próbuje sprowokować przestępcę do błędu, wykorzystując media. To jednak okazuje się pułapka nie tylko dla potencjalnego mordercy, ale i dla niego samego. Reżyser mistrzowsko buduje napięcie, często pokazując miasteczko z lotu ptaka, ale nie jako prawdziwe ujęcie, a jako model zrobiony z kartonowych domków i stożków. To niezwykły zabieg wizualny, który podkreśla surrealistyczny charakter historii. Podejrzenie pada na profesora uniwersytetu, Martina, którego samochód widziano niedaleko domu zaginionej. Fogel skupia się na nim, a media, wykorzystane przez niego jako narzędzie, rozkręcają spiralę oskarżeń. Profesor zostaje aresztowany, jego reputacja zrujnowana, zanim jeszcze proces się rozpocznie. Ale potem pojawiają się dowody wskazujące na jego niewinność. Martin zostaje zwolniony i otrzymuje ogromne odszkodowanie. I tu dochodzimy do sedna. Dziewczyna w mglistym lesie to film o potędze mediów i ich wpływie na ludzkie życie. Kirrisi pokazuje, jak łatwo można zniszczyć czyjeś życie, jak łatwo manipulować opinia publiczna. To pytanie o odpowiedzialność mediów, o granice wolności słowa i o cenę, jaka płacimy za sensację. W finale poznajemy prawdziwego mordercę, niepozornego doktora Flores, odpowiedzialnego za serię zabójstw. Ale zaskakujący zwrot akcji ujawnia, że Anna, zaginiona dziewczyna, została zamordowana przez Martina, który naśladował metody Floresa, by uzyskać odszkodowanie dla swojej rodziny. To przerażającą historia o ludzkiej chciwości i braku szacunku dla życia. Dziewczyna w mglistym lesie to film, który długo pozostaje w pamięci. Zmusza do refleksji nad wpływem mediów, nad ludzką moralnością i nad tym, jak łatwo stracić kontrolę nad własnym życiem. A jaki jest wasz odbiór tego filmu? Napiszcie w komentarzach. Z niecierpliwością czekam na wasze opinie.